Dzień dobry Państwu. Chciałbym Państwa serdecznie zaprosić na rynek miasta dwudziestego drugiego w sobotę, sierpnia oczywiście, na niezwykły performance, jak się mówi teraz w nowoczesnym języku, czyli pokaz tego, jak z drzewa można wyczarować piękną rzeźbę. Tu głównym aktorem będzie pan Robert Wyskiel, artysta rzeźbiarz, który posługuje się różnymi technikami i na naszych oczach z sporego pnia drzewa wykona dwa, e, po, e, dwie postaci sów. Dwie postaci sów i wszystko to po to, żeby e, przekazać e, owe rzeźby w ręce tych, którzy wylicytują je najwię- na największą kwotę. Myślę, że kościerzacy nie zawiodą. O szesnastej trzydzieści pojawią się na rynku miasta, a jest to ten sam rzeźbiarz, który na ulicy Dworcowej wykonał rzeźby tych legendarnych naszych siłaczy, którzy stoją po stronie łąk, a już wkrótce parku rekreacyjnego, który tam powstaje. Także jest okazja spotkania się z fajnym człowiekiem, przekazania dla tych, którzy, którym się uda wylicytować tę rzeźbę najwyżej na rzecz Radosława Rudnika, na jego rehabilitację, która jest konieczna. Tu organizatorzy wyłonili tę postać, ponieważ jest to człowiek z Kościerzyny, któremu niezbędna jest dzisiaj pomoc, a my w ten sposób zobaczymy, jak powstaje rzeźba w krótkim, bo myślę, że w godzinnym okresie powstawania. Serdecznie Państwa zapraszam. Jeszcze raz podkreślam, jest to sobota, dwudziestego drugiego sierpnia o godzinie szesnastej trzydzieści na rynku miasta.